To mówił wtedy właśnie, kiedy Gotti był trenerem, a teraz cudowny strzał z rzutu wolnego. Piąta minuta tego spotkania. Inter się cieszy, a konkretnie Barella.
Zagrał do Giroud, ten do Mbappé, Mbappé mija kolejnych rywali, strzela i gol! 1-0 dla Francji, na to się zanosiło już od bardzo długiego czasu. Po prostu skończyć to golem. 1-0.
Z Djuriciciem teraz zagranie do środka! Abdelhamid Sabiri potrafi zdobywać piękne gole, to też pokazał w tych meczach przedsezonowych, a teraz zmieścił nieprawdopodobnie piłkę.
Kenji Gorre od pleców. Jeszcze się ta piłka odbija, ależ trafienie Boavisty w doliczonym czasie gry pierwszej połowy. Bruno Lourenço bez szans był Antonio Adan.
Z tą jedną szansą może teraz. Uwaga, Eriksen potrafi uderzyć. Fantastyczny strzał, 1-1.
Ale jaki koszmarny błąd jednego z obrońców chorwackich. Nic się nie dzieje. Nikt.
Musy. Jeszcze Grimaldo! Ależ mecz do asysty dołożona kapitalna bramka.
Starają się rozszerzać tę grę, szukać luk. Stones, co za gol! Co za strzał! Co za bramka! 1-1!
Co on tutaj zrobił? Zwracaliśmy uwagę na to, że
Kokczu tam podał piłkę w pole karne, uderzenie w krótki róg, w okienko i Renat Dadaszow, zawodnik Wolverhampton, pokonuje bramkarza Słowaków, a więc mamy dalszy ciąg sensacji.
Pytanie do Kloppa o tym za chwilę, bo teraz szansa dla Bergwijna, jest Kudus, Kudus strzela, ależ bramka, 1-1, zerwał pajęczynę, można powiedzieć. Teraz cross z rzutu wolnego na 16 metr, ależ to wykombinowali, Asensio, a zaspała zupełnie defensywa RB Lipsk.
Szybciej zaczynają grać, Petković. Majer, uwaga, gol!
No, ale nam się mecz zrobił.
2-1, natychmiastowa odpowiedź. No i fantastycznie zachował się tuż, tuż po wejściu na boisko.
I kto? I kto bramkę strzela właśnie w takich sytuacjach?
PSG.
Neymar do Mbappé i gol! 1-0 dla Paryża, piąta minuta.
Enes Ünal. Enes Ünal! 1-0! Ależ to zmieścił! Ależ to wpakował na Koliseum Alfonso.
Akcja Turków w 87 minucie i przepiękny rogal Ismaila Yukseka.
Piękne, techniczne uderzenie, zobaczmy to jeszcze raz, przymierzył tuż przy słupku.
Bezpośrednie dośrodkowanie, strzał Mladenowicza, ależ kapitalny wolej! Filip Mladenowicz do asysty dokłada fenomenalną bramkę.
Dośrodkowanie na pole karne i Giovanni Simeone, który wszedł na boisko w 66 minucie, zdobywa gola w 78 minucie dla ekipy Luciano Spallettiego.
Dynamiką Urugwajczyk, Valverde, Valverde! Gol! Co on zrobił? Kapitalna akcja! Real odpowiada, Fede Valverde!
Po to ma się w składzie Fede Valverde, żeby tak przymierzył. On ma i lewą, i prawą nogę niesamowicie mocną.
On tę akcję zaczął i on tę akcję skończył.
Dąbrowski mocno, ależ to był strzał, ależ to była bramka, piąta minuta meczu, Dąbrowski się nie zatrzymuje.
Gospodarzy, Roque Mesa do środka, Monchu ze strzałem, mocnym i gol! Piękny gol Monchu, 1-1. No chyba nie dało się lepiej tego uderzyć, to było naprawdę soczyste uderzenie, piłka odbija się od słupka i wpada do bramki.
Części gra tutaj w Lipsku. Adam Szalai, piękne trafienie, gol! Dominik Szoboszlai asystuje w przedostatnim występie w kadrze Szalai strzela bramkę.
Na ten rzut wolny, piłkę będzie dorzucał Paredes. Paredes! I jest uderzenie! I jest bramka! I na to też polscy kibice czekali. Arkadiusz Milik. No i tego gola nikt już Milikowi nie odbierze.
Stratos Svarnas, kolejna wrzutka w pole karne i potrafi to zrobić! Oj, co tu się wydarzyło? Fabian Piasecki kiedyś w Gliwicach, bramka
Do niepilnowanego na polu karnym Interu Tolgaja Arslana i gospodarze prowadzili 3-1. To była trzecia minuta doliczonego czasu. Kolejna asysta Deulofeu, już druga w tym spotkaniu.
Znów robi się groźnie, mięciutko, jeszcze zgranie, przewrotka, ależ to był show Jesus Imaz.
No i mamy podsumowanie chyba dzisiejszego dnia, tego dobrego meczu Jagiellonii, tego
Szesnastkę Luperto nie najlepiej, Dybala, gol! Kapitalnie to zrobił, rozłożył ręce i celebruje trafienie na 1-0, a mówiliśmy kilka minut temu.
Czego się spodziewać? Raspadori przyjął piłkę, Raspadori, Raspadori! 1-0! Italia prowadzi z Anglią!
Nieprawdopodobne, nieprawdopodobne, świetne to przyjęcie piłki przez Raspadoriego.
Gallo do Strefezzy. Strefezza, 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 gol! On to ma! Bramka z Empoli teraz! Niemal takie samo uderzenie! Strefezza bohaterem.
Do Furmana, Furman wrzutka, był tam Davo. Interwencja Giorbelidze, no i proszę, jakie uderzenie w trzeciej minucie! Tak otwiera to spotkanie Aleksander Pawlak, fenomenalny strzał tutaj.
Jedna z niewielu akcji ofensywnych ekipy Giampiero Gasperiniego i od razu jest gol Scalvini. Rocznik 2003 cieszy się ze zdobycia bramki na Stadio Olimpico.
Teraz właśnie mamy Swędrowskiego zagranie, popatrzmy. Jest strzał na bramkę, kapitalnie uderzona piłka i obudził nam się Szczepan. Znowu zafunkcjonowało to, co w Bielsku Białej. Wyżej poszedł Pląskowski, Szczepan miał trochę
Świetny przerzut Erika Janży, Robert Dadok! Dadok! On to zrobił ponownie! W pierwszej połowie trafił piłką w poprzeczkę, ale w drugiej zaskakuje!
Teraz piłka za plecy do Viniciusa, uwaga, Vinicius wyprzedził swojego obrońcę, Vinicius gol! Real Madryt strzela po raz pierwszy na Santiago Bernabeu w tym sezonie, a robi to właśnie Vinicius.
W czterech ostatnich meczach aż udział przy czterech.
A to piękna akcja! Oda Munoz! 2-1 dla Lille!
To jest najlepsza odpowiedź.
No tak, jeszcze wszystko przed nimi, ależ teraz bramka! No wreszcie taka ozdoba, gwiazdeczka w tym meczu na 3-0.
No i zaskakujące uderzenie Szeszko! Pomylił się Nyland, chyba to zlekceważył. Słowenia obejmuje prowadzenie. Czy to się uda przy tak głębokiej defensywie? Co on robi? Co on robi? Co to była za bramka, jak on tę piłkę skierował do bramki Meje?
Jeszcze szansa, lewa noga, 4-1. Tym razem nie Mitrowicz. Zaczną.
Jeszcze uderzenie i gol! 4-0, bardzo ładnie za pola karnego uderzył Daniło Ihnatienko.
Budować ataki pozycyjne, teraz zagranie kapitalne, Lewandowski! 2-0! To jest ten moment, to jest ten błysk, to jest Robert Lewandowski!
Miał dużo czasu i miejsca Robert Lewandowski w polu karnym Sewilli, wykorzystał to skrzętnie i Barcelona wykorzystuje swój dobry czas.
Witam! Trochę się napracowałem, więc fajnie będzie, jak zostawisz łapkę w górę pod filmem. Dzięki i na razie.